Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Jeśli chodzi o wiele, z pewną muszę powiedzieć, że czas to czwarty wymiar. Nie? Czy czas można przesunąć w przestrzeni? Nie można. Czy czas można zawiesić na drzewie? Nie można. Ale można w czasie. Dlatego pewnie dostałam 6 miesięcy ze zawieszeniem. Na 2 lata. Niby logiczne, a niesprawiedliwe. Za fizyczne i moralne znęcanie się nad powodem. Powodem był mój mąż. Powód zawsze musi się znaleźć. Ale proszę narodu, ja nie biłam powoda bez powodu. Nie, to nie wódka. Alergia. Proszę sędzi. Na widok męża ręka swędzi. Pijaństwo mi wpisali do sądowych kronik. Przecież przed własnym mężem dmuchać mam w balonik. Fizycznie? Owszem, czasem się go walnie, lecz moralnie się znęcam. Wolałabym niemoralnie, ale niestety odpada. Klops. Odpada. W małżeństwie już od świtu zmierzcha. Małżeństwo to jak warszawska defilada. Wola maszeruje, ochota już przeszła. Gdy wracam, łeb mu kornie zwisa, a ja spoglądam nań z zadumą. Potem cytuję mu Camusa. Ty dżumo. Wzrostu ma prawie 2,5 metra. Za sobą prawo, a przede mną Pietra. Choć mu po wczorajszym jeszcze nie obeschło, podchodzę i mówię: Mieciu, podaj krzesło. Nie to niziutkie, nie to tamto. Przysuwam, włażę i manto.
Biorę na świadka każdą żonę, że historycznie uzasadnione. On mnie pyta, za co? Oleb jego. Choćby za 6 żon Henryka VIII. Do Anny Boleyn w zaświaty wysyłam telegram. Anno, głowa do góry, ja tu się odegram. Mężczyźni, ja nie znam litości. Porzućcie wszelką nadzieję. Oto jest ręka sprawiedliwości. A nie ta, tą goleję. No przypatrzcie się tej wątłej rączuchnie, a mieć opuchnie. Bo to idea daje jej podnietę, bo to niezwykłe pijackie draki. Do bicia zawsze znajdzie się pretekst bitemu, wszystko jedno jaki. Za łzy żon krzyczących o pomstę do nieba, tą samą monetą, tyle ile trzeba, za krzywdę wszystkich Polek w całym tysiącleciu, masz mieciu, masz mieciu, masz mieciu. A potem słówek kilka powiedzianych mężniej, które się różnią od słów elitarnych, tak jak Izba Lordów od Izby Wytrzeźwień. Każdy ma swój system nieparlamentarny. Kobieto, wstań i za mną idź. Niech wszystkie krzywdy nam się spłacą, a męża trzeba bić. Nie pytać, tylko bić. On sam już będzie wiedział za co.